Wiele osób też tak funkcjonuje, czyli skupia się na tych wszystkich rzeczach materialnych, które chcą osiągnąć. I nie ma absolutnie nic złego w osiąganiu rzeczy materialnych. To jest jak najbardziej w porządku i to jest jak najbardziej okej. Jest tylko jeden mały haczyk w tym wszystkim. Eee, na przykład marzysz o jakichś super ekskluzywnych wakacjach, zbierasz na to pieniądze cały rok i to jest coś, co stanowi dla Ciebie wartość. Czujesz, że jak wydajesz na to pieniądze, to, to jest super, bo spełniasz swoje marzenia. I na pewno tak jest. Ale ja na przykład mm, oceniasz, że rozwój osobisty, kupowanie książek rozwojowych, branie udziału w warsztatach, czy chodzenie na psychoterapię, czy pracowanie z podświadomością, to są rzeczy takie dodatkowe, które okej, jakbym miała dużo pieniędzy, to bym to robiła, no ale jak mam, jak mam, to to jest taki zbytek burżuazyjny. Coś, co kompletnie może być, może nie być, whatever. Problem polega na tym, że nie pracując nad sobą, nie rozwijając siebie, nie, nie wyłapując swoich schematów, nie poznając siebie i nie zmieniając tego, tak naprawdę nie zmieniasz nic w swoim życiu. Bo co z tego, że będziesz miała kolejną rzecz do, czy będziesz miał kolejną rzecz do kolekcji, buty, ubrania, samochody, mieszkania, wakacje, jak do tych wszystkich rzeczy zabierasz siebie i jeśli nie zmienisz siebie, to nie zmieni się nic. Slogan, że szczęście to jest stan umysłu, już chyba wszyscy o tym słyszeli, ale czy naprawdę rozumiecie w ten sposób, to w ten sposób, co to naprawdę znaczy? To znaczy, że bez względu na to, jakie rzeczy materialne uda Ci się zmaterializować w swoim świecie, bez względu na to, na jakie cudowne wakacje pojedziesz, to jeśli nie masz tego szczęścia w sobie, to nic, absolutnie nic nie da Ci tego szczęścia.